Piwo w życiu Czechów funkcjonuje od najdawniejszych czasów. Pierwsze wzmianki dotyczące tego trunku pojawiły się już w średniowieczu. Najstarszy bowiem dokument poświadczający obecność tego trunku w życiu naszych południowych sąsiadów pochodzi z jedenastego wieku, a dokładniej z roku tysiąc osiemdziesiątego ósmego, kiedy jeden z czeskich władców, Wratysław drugi, wystawił przywilej gwarantujący jednej z wyszehradzkich kapituł możliwość produkowania piwa. I choć piwo funkcjonuje od najdawniejszych czasów w życiu Czechów, to od samego początku nie stanowiło elementu składowego czeskiej kultury. W literaturze staroczeskiej gospoda nie cieszyła się dobrym, dobrą sławą. Wiązało się to przede wszystkim z tym, że przebywali tam ludzie o dość wątpliwej konduicie. Przestępcy, rabusie, kobiety lekkich obyczajów. Ale ta wizerunkowa zmiana gospody nastąpiła pod koniec wieku osiemnastego i w zasadzie na początku dziewiętnastego. Jest to bardzo ważny okres w dziejach Czechów. Nazywany jest czeskim odrodzeniem narodowym, które miało charakter oddolny i można powiedzieć śmiało, że rozpoczęło się w gospodzie. Tam można było swobodnie rozmawiać w języku czeskim, za co nie groziły żadne konsekwencje prawne. Sztandarowym hasłem e, czeskiego odrodzenia narodowego było czeski je hezki, czyli czeski jest piękny. A więc jeśli prowadzono dyskusję w języku czeskim przy trunku, który był typowy dla Czechów, tak i nastąpiła zmiana zarówno w postrzeganiu zarówno piwa, jak i gospody. Wraz ze wzrostem popularności piwa nastąpiła również, nastąpił również wzrost produkcji tego trunku. W tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku dzięki działalności mielcarza Józefa Grola powstały w Pilźnie najbardziej znane browary w, na ziemiach czeskich. Czesi do dziś są z nich niezwykle dumni, co poświadczają co roku organizowane przez czeską telewizję plebiscyty na siedem czeskich cudów. Zazwyczaj piwo od, y, znajduje się tam na pierwszym bądź drugim miejscu.